Ale jakże często postępujemy tak, jakbyśmy nie wierzyli. Postępujemy tak, jak... Spokojnie. Pan Bóg cię kocha, ale kocha też tych, których ty kochasz. Słyszysz, że Wszechmogący Boże, Ojcze i Synu i Duchu Święty, niech Twoje imię będzie uwielbione w naszym życiu. Teraz.
Panią, żeby tak robiono tutaj zdjęcia, czy w ogóle filmowano. Ja bardzo panią proszę.
I po takich kłótniach.
O, no to zaraz tutaj.
Taniej, nie?
No, 10 jak 10. No. To jak z tym hurtem? Jak coś pani spuści, to ile?
Proszę panią, z tego na każdym pani mogę złotówkę więcej.
O, złotówkę.
5 złotych.
W jakiej cenie są te komplety, bo nie widzę. A, tu są. 35. A czemu takie drogie?
Tak, to jest ciężkie. A jest.
Aha. No drogie.
A pani przyjdzie do księdza?
U księdza jeszcze drożej?
70. Obrazy te, co my mamy.
A producent ten sam?
Ten sam.
Ja nie mogę.
No zobacz pani, to jest duży. No jeszcze chwilkę.